Witajcie, mam na imię Tomek. Jestem uczniem czwartej klasy szkoły podstawowej w ORPEG-u i uczę się na odległość. A teraz pokażę Wam, jak wygląda moja wirtualna szkoła. Na początku muszę się zalogować. Wybieram logowanie, a następnie Otwarta szkoła, uczniowie. Teraz muszę wpisać swój login i hasło. Popatrzcie, tak wygląda moja platforma edukacyjna. Na samej górze znajdują się zakładki. Strona główna, przedmioty, plan zajęć, prace kontrolne, koła zainteresowań, konkursy i ostatnia Twój profil. Zaraz pod główną belką znajduje się moja skrzynka mailowa. Poniżej znajduje się nasza tablica ogłoszeń, na której umieszczone są najważniejsze informacje. Coś jak karteczki przypinane magnesem do lodówki. Po lewej stronie jest gablotka, a poniżej prace kontrolne do wykonania. A na samym dole zadania domowe do odrobienia, żebyśmy o nich nie zapomnieli. Z prawej strony, jak kartki z kalendarza, najbliższe zajęcia, najbliższe koła oraz miejsce, gdzie ogłaszane są informacje na temat konkursów. Przejdę teraz do kolejnej zakładki na górnej belce, a mianowicie planu zajęć. Jest to, jak widać, mój plan lekcji. Sprawdzę mój plan zajęć na dzisiaj. Jak widzicie, mam dziś lekcję z języka polskiego. Klikając na szczegóły zajęć, wchodzę do okna, gdzie oprócz szczegółowych informacji mam możliwość bezpośredniego przejścia do kursu w Moodle. Popatrzcie, tak będą wyglądały moje zajęcia online. Aby się spotkać z nauczycielem oraz moimi kolegami, koleżankami z klasy, muszę kliknąć na lekcję online. Aby wrócić do panelu ucznia, muszę kliknąć na samej górze Wróć do panelu ucznia. To już wszystko, co chciałem pokazać. Teraz muszę się wylogować. Zrobię to za pomocą przycisku Wyjdź.
Do zobaczenia, pa pa! Cały film instruktażowy możecie obejrzeć na platformie edukacyjnej po zalogowaniu.